Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, wydawałoby się, że zwykły dialog kobiety i to przedstawicielki warstwy społecznej, która nie należała do szanowanych członków społeczności, z Chrystusem, Żydem, który zmierzał do Jerozolimy. Na pierwszy rzut oka po lekturze, kiedy minęło od tego wydarzenia 21 wieków, nie widzimy nic nadzwyczajnego. A jednak, gdy zagłębimy się w historię i jednocześnie ujrzymy symbolikę słów i gestów, które towarzyszą temu opisowi, wtedy dopiero zauważamy, że ten dialog miał bardzo ważne znaczenie nie tylko dla kobiety, która poszukiwała odpowiedzi dotyczącej Boga, prawdziwej wiary, miejsca kultu, ale również i dla nas. Po całej tej perspektywie historycznej, kiedy zadajemy i oczekujemy odpowiedzi na podobne pytania. Te pytania mnożą się w naszych głowach, szczególnie gdy mamy owo doświadczenie historyczne, podziały kościołów, różne światopoglądy, uzurpowanie sobie przez ludzi prawa do tego, iż oni posiadają jedyną wiedzę na temat Boga, a jednocześnie sprowadzenie wszystkiego do tak przyziemnych wymiarów. A Chrystus pojawia się, kłócąc się z naszymi wyobrażeniami o posiadaniu depozytu wiary i prawie do tak zwanej prawdy o Bogu. Nie będzie miejsca, nie będzie gór i świątyń, ale jedno będzie wymagane: wiara, która będzie oddawana w duchu i prawdzie, bo Bóg jest duchem i żadna, chociażby najpiękniejsza świątynia nie zarezerwuje czy nie zamknie go w swojej budowli, w swoich murach, w swojej przestrzeni.
Dzisiaj Samarytanka zaczyna rozmawiać z Chrystusem. Niby nic. A jednak ówczesne prawo, które wynikało ze stosunków społecznych pomiędzy Żydami i Samarytanami, generalnie zabraniało mężczyźnie długiej rozmowy z kobietą. W myśl zasad żydowskich mężczyźni nie powinni zbyt długo rozmawiać z kobietami. Rabini, a może to nawet jest dość ciekawe dla współczesnych mężów, mówili, że również nie należy zbyt długo rozmawiać z własną żoną w małżeństwie. Zarówno miało to być czymś, co nie prowadzi do pokusy, ale i także tym, co inni mogliby pomyśleć. Dłuższa rozmowa z nieznajomą kobietą w antropologii żydowskiej oznaczała złamanie zasad, brak dobrego wychowania, posądzenie o flirtowanie. Dlatego też uczniowie byli bardzo zdumieni, że Chrystus podejmuje nie z Żydówką, ale z Samarytanką tak długi dialog. Rabini przestrzegali tego bardzo rygorystycznie. Nawet w niektórych opisach Tory mamy powiedziane, że potrafili swoim wzrokiem zmieniać nieposłusznych uczniów w popiół. Oczywiście chodziło tu o alegorię. Karcili każde nieposłuszeństwo i złamanie zasad. Skąd wzięły się te uprzedzenia, które my dzisiaj widzimy w opisie ewangelicznej? Samarytanie przybyli do ziem, które wcześniej były zamieszkiwane przez Izraelitów, a jako cudzoziemcy przejęli również zwyczaje i wiarę w jednego Boga, ale jednocześnie posiadali swoje inne miejsce kultu na górze Gerazim. Uważali, że tam dokonało się objawienie, a nie w Jerozolimie, i stworzyli swój własny kult, liturgię i lokalne miejsce oddawania czci Bogu. Stąd też Żydzi mieli ich w pogardzie. Nawet gdy szli do Jerozolimy, omijali Samarię ze względu na niebezpieczeństwa i bardzo niegościnną postawę jej mieszkańców.
Podróż do Jerozolimy zajmowała 3 dni pieszo. Chrystus okazało się, że szedł już 6 godzin i spotyka się z Samarytanką przy studni. Tutaj również i godzina jest istotna. Kiedy ewangelista mówi o 6 godzinie, to nie należy tego rozumieć, że była to 6 naszego czasu. Godzina 6 w ciągu dnia, czyli południe. Oznaczało to, że spotkać kogoś w skwarze w samo południe było prawie że niemożliwe. A ten, kto wybierał się po wodę w takiej temperaturze tamtego dnia, miał szczególną potrzebę albo obawy, by nie spotkać się z innymi ludźmi. Samarytanka, którą spotkał Chrystus, była jawną grzesznicą. W dłuższej wersji opowieści dzisiejszej Ewangelii Chrystus mówi do niej: zawołaj mi swojego męża. Nie mam męża, odpowiada. Dobrze powiedziałaś, bo miałaś ich już 5, a ten szósty nie jest twoim mężem. Była więc, bo Samarytanie byli rygorystyczni moralnie, była więc jakby na marginesie ówczesnego społeczeństwa i spotykała się z pogardą. Dlatego ta, jakby wykluczona, przyszła w południe po wodę, aby nie spotkać się z pogardliwym wzrokiem i ostracyzmem, czyli odrzuceniem przez swoich pobratymców przy pobieraniu studni. Zresztą sama studnia była określana też bardzo symbolicznie. W Torze mówi się po prostu, że studnia oznacza nauki rabinów, z których czerpali swoją wiedzę, aby prowadzić ludzi do Boga. Jakub, wspomniany tutaj, bo jego imieniem nazywała się ta studnia, był jednym z wielkich patriarchów. Prawdopodobnie mówiło się, iż był Jakubem wędrującą studnią. Okazało się, że miał prawdopodobnie taką zdolność, iż na pustyni potrafił wykrywać źródła wody i każde miejsce postoju, które wyznaczył, łączyło się z uratowaniem życia ludzi oraz bydła, które prowadzili, bo potrafił jak radiesteta wykryć źródła wody żywej. Dlatego też przypisywano mu miano wędrującej studni. I oto dzisiaj spotykają się te dwie osoby. Samarytanka pogardzana.
Trzeba powiedzieć, że nie jest to łatwe do zrozumienia dzisiaj, co uczynił Chrystus, kiedy zaczął rozmawiać z Samarytanką. Otóż był to taki szok dla ówczesnego społeczeństwa, jak podział rasowy w Stanach Zjednoczonych albo zasada apartheidu w Republice Południowej Afryki. Te podziały były bardzo istotne. Mało tego, rozmowa z Samarytanką czyniła Żyda nieczystym. Nawet podanie wody w jej kubku okazywało się według rabinów czymś nieczystym i nie pozwalali na spożycie właśnie tego trunku. Otóż samo świadectwo kobiety, która mówiła o tym, że spotkała proroka, było bardzo mało wiarygodne, ponieważ Żydzi nie przywiązywali, z całym szacunkiem dla pań, wielkiej wagi dla słów wypowiadanych przez kobiety, większą wartość miały słowa mężczyzn. I moi drodzy, w takiej oto atmosferze i kontekście historycznym dzisiaj znajdujemy się w naszej refleksji z Samarytanką i Chrystusem. Czy my mamy również takie spotkania, że przy owej studni życia, skąd możemy zaczerpnąć nie tyle wiary, co duchowej mocy do naszego życia i postępowania drogą Ewangelii, spotykamy się z takim właśnie Chrystusowym dialogiem? Czy nie przeszkadza nam jako ludziom owo uprzedzenie? Uprzedzenie rasowe, światopoglądowe, sąsiedzkie, rodzinne, polityczne, kiedy omijamy ludzi, aby się z nimi nie spotkać. A Chrystus mówi wprost: ja dążę do tego spotkania, bo zawsze mam dobrą wolę odszukania człowieka. Kamieniem węgielnym wiary jest doświadczenie dobra. Celnie powiedział mistrz Eckhart, jeden z mistrzów życia duchowego, iż dopóki człowiek ma dobrą wolę, niech się niczego nie obawia, bo wiara to ufność. A jak my żyjemy z naszą studnią, do której powinniśmy mieć wydeptaną ową ścieżkę. Beata Obertyńska w swoich poezjach mówi o nas dzisiaj tak.
To nie o mnie, to nie o to, że mi zaschło w gardle. Oschłość da się wytrzymać i w sercu, i w głowie. To ze strachu, że jeśli pić kiedyś zapragniesz, studnia moja bezwdzięcznym echem ci odpowie. Nie podam ci już wody, tobie ani nikomu. Wyschła, cofnęła się wszystka. Jestem jak studnia przy zburzonym domu, dół gruzu i rumowiska. Czyż nie bywa tak, że my, którzy powinniśmy być ową studnią, z której wydobywa się dobro, przebaczenie i miłość, jesteśmy jak owa studnia przy zburzonym domu, pełna dołu gruzu i rumowiska? Odpowiada na to Jan Zieliński w swoim wierszu podarowanym. Ścieżki wydeptane do pracy, do szkoły, po zakupy, na pocztę, na działkę, do kościoła, na mszę, na urlop. Ścieżki wydeptane ważnych spraw, a ścieżka do studni, gdzie woda życia zarosła nam już dawno trawą. Samarytanko z Sychar, gdy opadła zasłona z oczu, przejrzałaś. Zobaczyłaś więcej i głębiej. Proszący przy studni, daj mi pić. Żebrak bosy w łachmanach, wyciągniętą dłonią błaga o odrobinę miłości ode mnie i od ciebie. Zakochany bardzo, bo przecież to jest Bóg. Moi drodzy, Antoine de Saint-Exupéry, doświadczając swojej pustynnej rzeczywistości, napisał o owej wodzie na podstawie dzisiejszej Ewangelii i pozostawił nam takie słowa. Wodo, wodo, nie masz smaku, ani koloru, ani zapachu. Niewiele więc potrzeba, aby cię zdefiniować. Nie poznamy ciebie, dopóki nie skosztujemy. Ty nie jesteś niezbędna do życia. Ty jesteś życiem. To samo możemy powiedzieć my, jako ludzie wierzący w Chrystusa. On nie jest niezbędny do życia. On jest życiem. Dlatego też nieistotna jest treść literacka dzisiejszego przekazu, bo ona przychodzi i poszukiwała poprzez swoją grzeszną przeszłość, poprzez ilość z nieudanych związków, poprzez stawianie pytań, gdzie jest prawdziwy Bóg i jak należy Go czcić. Była symbolem człowieka poszukującego.
Tylko jej poszukiwanie zostało spełnione dzięki temu, iż stanął na jej drodze Chrystus. Jeżeli my będziemy mieli, i wracam do mistrza Eckharta, ciągle dobrą wolę, to nie musimy się niczego obawiać, bo ta dobra wola zawsze będzie kierowała nas ku temu, co nazywa się odpowiedzią, a jest nią Bóg. Moi drodzy, miłość, która zmusza nas do przebaczania, pomagania, prowadzi do odpowiedzi na pytanie, gdzie spotkać Boga. W filmie opartym na autentycznych faktach jest pokazana postać i historia wybitnego naukowca. Ale to nie osiągnięcia tego naukowca są przedmiotem fabuły filmu. Otóż John Nash ukończył w 1947 roku renomowany uniwersytet w Princeton. Był <clears throat> bardzo dobrym studentem, ale bardzo zarozumiałym, ekscentrycznym człowiekiem, który już w trakcie studiów odróżniał się od reszty braci Żakowskiej. Do swoich kolegów mówił wprost: nie lubię za bardzo ludzi, ale oni też nie darzą mnie wielką sympatią. I zawsze w duchu swojej zarozumiałości powtarzał to, co do niego powiedział jego profesor, który ujrzał w nim wielkiego geniusza w zakresie teorii ekonomii i zarządzania. Profesor, gdy był na pierwszym roku studiów, powiedział do niego: Nash, ty urodziłeś się z podwójnym mózgiem, ale z połową serca. Nie potrafił zrozumieć, czym jest drugi człowiek, pomoc. Samotnie pracował, nie chodził na wykłady, samotnie pracował nad teorią konkurencji. Te wyniki spowodowały, że w szybkim czasie został cenionym wykładowcą uniwersyteckim i zajął znaczącą pozycję w życiu naukowym. Ale zdolności i wybitny umysł stał się również i dla niego przekleństwem i powodem do upadku. Nash zaczął cierpieć na chorobę psychiczną zwaną schizofrenią paranoidalną. Jego przyjaciele patrzyli z bólem na to, co dzieje się z człowiekiem genialnym i jak przeradza się w szaleńca. Nie potrafił rozróżnić tego, co jest jawą, rzeczywistością, a co jest urojeniem. Nie mógł stwierdzić, co w życiu jest naprawdę prawdą. Gdy choroba się nasiliła, Żona umieściła go w szpitalu psychiatrycznym. Jednak to otoczenie spowodowało dalsze pogorszenie stanu zdrowia. Postanowiła zabrać go z miłości do domu. Doszli do takiego momentu, iż jego zachowanie stało się groźne dla życia i zdrowia domowników. Odesłała dzieci i pozostała sam na sam ze swoim chorobliwym i niebezpiecznym mężem. Codziennie z czułością psychicznie chorego człowieka, który kiedyś był wybitnym naukowcem, brała za rękę i tuliła jego ręce, mówiąc: to jest realne, to naprawdę istnieje. Kiedy ta pełna poświęcenia miłość okazała się nie tylko życzliwością, ale i terapią. Nash powoli zaczynał wracać do zdrowia. Wrócił do pracy w bibliotece uniwersyteckiej i chociaż jeszcze niekiedy miewał ataki i nawroty choroby psychicznej, powrócił w pełni po długim czasie do normalnej równowagi psychicznej. Z czasem podjął wykłady i pracę naukową. To ogromna miłość żony sprawiła i życzliwość przyjaciół, że wrócił do normalnego życia. W roku 1955 otrzymał Nagrodę Nobla. A w czasie tej uroczystości rozdania nagród, kiedy noblista wygłasza przemówienie i eksponuje swoje dokonania, on, patrząc na żonę wśród wszystkich zgromadzonych, powiedział te słowa: moim największym odkryciem w życiu jest nie to, co otrzymuję dzisiaj w nagrodę. Moim największym odkryciem jest prawda, że miłość jest najważniejszą wartością w życiu. Ona przemienia człowieka i świat. Ona niesie ocalenie człowiekowi i światu. Po tych słowach wszyscy uczestnicy uroczystości wstali i podziękowali mu burzliwymi oklaskami. Moi drodzy, przychodzimy raz w tygodniu do owej studni, którym jest ołtarz Chrystusa. Mamy zaczerpnąć wody żywej, nie tej, która gasi pragnienie, ale tej, która daje duchowe odrodzenie człowiekowi. Mamy sobie uświadomić, że to, co mówimy o miłości, poświęceniu, świadczeniu dobra, <clears throat> to nie są słowa napiwki.
Bo jeżeli tylko wtedy będziemy je rozdawali jako napiwki, nigdy nie staniemy się Jego uczniami i to spotkanie nie będzie spotkaniem człowieka spragnionego, ale spotkaniem człowieka, który ciągle poszukuje i nie znajduje odpowiedzi na te pytania. Samarytanka spotkała i odnalazła zbawienie. Każdy z nas, przychodząc do tego źródła, jakim jest Chrystus, ma szansę. I miejmy zawsze dobrą wolę spotkania z Bogiem. Bo powtarzam, kto ma dobrą wolę, nie musi się o nic martwić, bo wtedy zawsze ma szansę spotkać Boga. Amen.